W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miesiąc z Maryją. Dzień 17. Życie rodzinne w Nazarecie. Brak opisu tych wydarzeń w Piśmie Świętym. Wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 2, wersety od 39 do 40. Gdy święta rodzina wróciła z Egiptu, matka Jezusa miała około 20 lat. Po wszystkich wydarzeniach związanych z narodzinami Syna Bożego zaczął się dla niej spokojny czas życia w Nazarecie, który będzie trwał około ćwierć wieku. Będzie to prawdziwa szkoła życia u boku rosnącego Jezusa aż do chwili, kiedy w wieku około 30 lat opuści on Nazaret, rozpoczynając życie publiczne. Poza jednym epizodem opowiadającym o odnalezieniu 12-letniego Jezusa w świątyni, Ewangelie zupełnie pomijają ten długi czas, dlatego nazywamy go życiem ukrytym w Nazarecie. Bóg wcielony przez cały czas przebywał w tym miasteczku, w żaden sposób nie dając nikomu poznać swojej boskiej natury. Życie ukryte prowadziła również Maryja, nieznana światu i pokornie wypełniająca swoje obowiązki rodzinne w Nazarecie, wciąż uważanym za nic nieznaczącą mieścinę. A jednak to właśnie takie życie zostało nam postawione za wzór świętości rodzinnej, małżeńskiej, a nawet zawodowej. Święto Świętej Rodziny obchodzimy w pierwszą niedzielę przypadającą po Bożym Narodzeniu. Położony z dala od uczęszczanych dróg Nazaret rzeczywiście był mało znanym miasteczkiem. Nie ma o nim mowy w Starym Testamencie. Jego nazwa oznacza zachowywać, chować, a nawet konsekrować. W czasach Jezusa domy w Nazarecie były bardzo skromne, prawie niewyposażone w meble. Wyjątkiem była skrzynia, w której trzymano odzież i inne potrzebne rzeczy. Wewnętrzną, chłodną część domu drążono w miękkiej skale, wejście zaś zadaszano drewnianym stropem.
Miasteczko w czasach dorastania Jezusa liczyło nie więcej niż 200 mieszkańców, którzy dobrze się znali. Wśród nich wielu było spokrewnionych z Maryją i Józefem. Nazarejczycy zajmowali się głównie uprawą pszenicy, jęczmienia, winorośli, oliwek oraz rozmaitych owoców i warzyw, które sprzedawali na okolicznych targach. Ziemia w Galilei jest żyzna, lecz mimo tego życie w Nazarecie było ciężkie z powodu ogromnie wysokich podatków ściąganych przez Rzymian. Ludzie żyli w ciągłej niepewności, co przyniesie jutro. W takich realiach toczyło się codzienne życie Maryi, żony i matki, która prowadziła dom skromny, zawsze ładny i zadbany. Wraz z mężem i synkiem aktywnie uczestniczyli w życiu Nazaretu, dzieląc z ludźmi ich radości i smutki oraz pomagając potrzebującym w miarę swoich materialnych możliwości. Krewni i sąsiedzi na pewno nieraz spotkali się z ich dobrocią, dyskretną usługą i poświęceniem. Święta rodzina niewątpliwie przyciągała gości, bowiem w jej domostwie panowała atmosfera pokoju, równowagi, radości i miłości. Każdy spotykał się u nich z serdecznym przyjęciem. Ludzie przychodzili po pomoc i radę, albo żeby po prostu ktoś ich życzliwie wysłuchał. Wychodzili zaś zawsze umocnieni, oświeceni dobrą radą, z poczuciem, że są kochani i przeświadczeni, że warto jak najlepiej wykonywać swoje codzienne obowiązki. Artyści przedstawiają czasem małego Jezusa idącego z matką, która prowadzi go za rękę, a drugą ręką trzyma dzban wody. Józef i Maryja otrzymywali wszystkie łaski potrzebne do dobrego wychowania dziecka, w którym nie było żadnej wady. Pod ich czujnym okiem dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Opiekując się nim z szacunkiem i czułością, rodzice dzień po dniu coraz lepiej je poznawali i coraz głębiej kontemplowali, coraz bardziej też je kochali. Najlepsza z wychowawczyń, Maryja, jak każda dobra mama, uczyła Jezusa wszystkiego, co trzeba umieć w codziennym życiu, bawiła się z nim i mu śpiewała. Odpowiadając na niezliczone pytania małego chłopca, opowiadała mu historię ich rodziny i narodu, a także historię jego cudownego poczęcia i narodzin. Zdawała relację z tego, co przeżyli w Egipcie, a czego mały Jezus nie mógł jeszcze pamiętać. Jezus był dumny ze swojej mamy, pełnej łaski, która była tak cudowną kobietą, duszą ich domu.
Józef też starał się jak najlepiej sprostać obowiązkom głowy świętej rodziny, był dobrym i wrażliwym mężem. Wobec Jezusa zachowywał się jak prawdziwy ojciec, pomagając Maryi, dzięki czemu ich syn mógł wzrastać w atmosferze równowagi, jaką daje zdrowa rodzina. Silny, szlachetny i dający poczucie bezpieczeństwa Józef naprawdę był dla Syna Bożego obrazem jego niebieskiego Ojca. Jezus wiedział, że po ludzku Józef nie był jego ojcem, że tak naprawdę nie miał na ziemi ojca, lecz kochał go jak prawdziwy syn. Maryja z pewnością cieszyła się na widok ich szczęśliwej zgodności. Mieli podobne gusta, podobnie się wysławiali i umieli tak serdecznie razem się śmiać. Józef zawsze błogosławił posiłek przygotowywany przez Maryję. Każdy, kto w tym czasie przychodził w odwiedziny lub znalazł się w pobliżu, był zapraszany do wspólnego stołu, nie tylko krewni i sąsiedzi, lecz także ubodzy i przechodnie. Ważnym miejscem był także warsztat Józefa. Maryja prawdopodobnie pomagała mężowi w pracy, pośrednicząc w kontaktach z klientami. Cieśle żydowscy umieli czytać i liczyć. Kiedy Jezus podrósł na tyle, że mógł pomagać ojcu w pracy, Józef zaczął uczyć go rzemiosła, które było ważne także ze społecznego punktu widzenia, ponieważ dawało mężczyźnie godną pozycję wśród ogółu ludzi. Odtąd razem pilnie przykładali się do pracy, która zawsze była solidnie wykonywana i doceniana. Obaj też pomagali Maryi w pracach domowych, szczególnie w ogrodzie warzywnym, w winnicy, przy uprawie oliwek i fig oraz przy zwierzętach. Rodzina żydowska zazwyczaj miała kilka kur, być może kozę albo owcę i oczywiście osła. W Nazarecie znajdowała się synagoga i prawdopodobnie także szkoła, do której Jezus chodził. Chłopcy uczyli się tam czytania Tory i innych pożytecznych przedmiotów. Święta rodzina w każdy szabat z radością udawała się na modlitwę do synagogi. Ponadto wspólnie studiowali Torę. Maryja przysłuchiwała się ich słowom, rozważając w swoim sercu historię zbawienia swojego narodu, która dzięki niewysłowionej łasce stała się udziałem jej rodziny. Jezus był bardzo bystrym chłopcem, a jego pytania i odpowiedzi niejednokrotnie zdumiewały dorosłych. Rodzice coraz bardziej przekonywali się o tym, że otrzymali od niego o wiele więcej, niż byli w stanie mu dać. Jego postawa sprawiała, że sami wzrastali w mądrości i wierze. Jezus, chociaż był Bogiem, okazywał posłuszeństwo swoim ziemskim rodzicom, szanował ich i pomagał im z miłością w wypełnianiu najzwyklejszych obowiązków dnia codziennego. W ten sposób dowartościował życie rodzinne i zajęcia domowe.
Krewni i sąsiedzi być może dziwili się, dlaczego Maryja nie miała więcej dzieci, lecz przecież nikt nie znał tajemnicy jej i Józefa. Jezus był jedynakiem, lecz miał wielu kuzynów i kuzynek, których w tamtych czasach zazwyczaj nazywano po prostu braćmi i siostrami. Jakuba, Józefa, Judę czy Szymona. Dzieci nazaretańskie, podobnie jak dorośli, chętnie odwiedzały dom świętej rodziny, gdzie Maryja zawsze serdecznie je przyjmowała. Z Jezusem nikt się nie nudził, a jego przyjaźń była czysta i prawdziwa. Każdego potrafił zachęcić do pełnienia dobrych uczynków. Święta rodzina była naprawdę rodziną według serca Bożego. Wszyscy troje żyli głęboko ze sobą zjednoczeni, wypełniając swoje powołanie. Ich życie było przede wszystkim zakorzenione w Bogu. W rodzinach żydowskich wspólna modlitwa stanowiła nieodłączną część codzienności. Nie tylko modlono się wspólnie rano i wieczorem, lecz także błogosławiono czynności dnia powszedniego. W świętej rodzinie modlitwa nigdy nie była traktowana tylko jako obowiązek, raczej była czymś tak oczywistym jak oddech, jak okazanie miłości Bogu Ojcu, przez którego każdy czuł się kochany. Józef i Maryja z pewnością modlili się też razem jako małżonkowie. Ponadto i rodzice, i syn umieli również spędzać długie chwile na modlitwie osobistej, czy to w domu, czy to na łonie przyrody, także w nocy. W piątkowy wieczór Maryja zapalała świece szabatowe i wypowiadała błogosławieństwo światła na znak, że każda żona i matka powinna być światłem swojego domowego ogniska. W dniu szabatu kobiety nie miały obowiązku chodzić do synagogi, lecz Maryja na pewno udawała się tam razem z Józefem i Jezusem i zajmowała miejsce wyznaczone niewiastom. Przysłuchiwała się stamtąd śpiewom, pośród których z łatwością wyławiała czysty młodzieńczy tembr głosu swojego syna oraz niski głos Józefa. Te chwile musiały być dla nich niebem na ziemi. Modlitwa. Maryjo, byłaś szczęśliwa, wiodąc proste nazaretańskie życie. Żyłaś zanurzona w Bogu, który stale napełniał cię łaskami, dzięki czemu mogłaś tak dobrze wypełniać swoje obowiązki żony i matki. Naucz mnie prowadzić zwykłe życie tak, by było pełne Boga. Naucz mnie wnosić pokój do mojej rodziny. Spraw, aby nasze rodziny były miejscami autentycznego wzrastania, gdzie każdy uczy się przyjmowania prawdziwej miłości i obdarowywania nią bliźnich. Tylko takie rodziny staną się źródłem pocieszenia i uzdrowienia dla świata.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, która razem z Józefem towarzyszyłaś wzrastaniu Syna Bożego między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, który uświęcił codzienne życie rodzinne. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.